Witam serdecznie Ciebie, drogi widzu, na kanale EPITherapy Academy. Zapewne myślisz, o co tutaj chodzi, co to jest epiterapii. Otóż epiterapii w rozwinięciu to ewolucja procesów interdyscyplinarnych terapii. Dzisiaj holistyczne spojrzenie, wiedza komplementarna zaczerpnięta z medycyny konwencjonalnej, niekonwencjonalnej i znalezienie złotego środka w połączeniu tych dwóch nurtów jest kluczem do tego, by osiągnąć sukces w pracy z pacjentem, który dzisiaj szuka skutecznego rozwiązania. EPITherapy Academy dedykowana jest dla wszystkich ludzi, którzy są w branży na początku drogi, ale tych, którzy już są głęboko w tematach. Dla specjalistów, dla fizjoterapeutów, lekarzy, dla naturopatów, dla energoterapeutów, bioenergoterapeutów, dla ludzi, którzy też w zaciszu domowym szukają możliwości pomocy innym, zgłębiając wiedzę z różnych szkoleń online, szkoleń stacjonarnych, masażystów, hirudoterapeutów oczywiście też. Te wszystkie akcenty sobą się łączą. Dlatego ewolucja procesów interdyscyplinarnych terapii jest kluczem dla każdego, kto w przyszłości chce stać się epiterapeutą. Osobą umiejącą znaleźć złoty środek i klucz, dzięki któremu będzie mógł szybko i skutecznie pomóc każdemu pacjentowi. Epiterapii to wiedza konwencjonalna z zakresu medycyny, fizjoterapii, fizykoterapii. Nowe technologie są dzisiaj nam bardzo pomocne, warto z nich korzystać. Z ćwiczeń, z kinezyterapii, ruch, aktywność, mądra aktywność, przemyślana aktywność też jest ważna. Medycyny niekonwencjonalnej, takich jak metod naturopatycznych, takich jak pijawek lekarskich, takich jak akupunktury, jak i wszystkich tych elementów, które łączą się ze sobą. I co jest istotne jeszcze, to tak naprawdę nie tylko problem związany z ciałem fizycznym, z bólem fizycznym, ale również, jeżeli chodzi o ból przewlekły, związany z emocjami, czyli tak naprawdę z przekonaniami, z częstotliwościami, wibracjami, centrami energetycznymi. Dlatego też jest ważnym elementem umiejętność połączenia tych wszystkich ze sobą grup, metod i znalezienia w tym Metody dla Ciebie, którą będziesz czuł z serca i którą będziesz umiał i rozumiał, jeżeli chodzi o możliwość wykorzystania w pracy z pacjentem, z osobą, która tego potrzebuje. W EPITherapy Academy będziemy gościć znakomite postacie ze świata medycyny konwencjonalnej i niekonwencjonalną, wykładowców, terapeutów, którzy będą z chęcią przekazywali Wam wiedzę z wszystkich tych zakresów, o których wspomniałem. Dlatego też serdecznie zapraszam do uczestnictwa. Zasubskrybuj, polajkuj, poleć znajomemu, stań się epiterapeutą, bo czeka nas ciekawa przygoda. Do zobaczenia. Pozdrawiam.